Siema, siema, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. W dzisiejszym odcinku kontuujemy zadanie, które rozpoczęliśmy w poprzednim: ta przygoda z guślarzem. Mamy teraz znaleźć na niego kozę używając dzwonka i wiedźmińskich zmysłów. Zachęcam Was serdecznie do dawania w górę, do pisania komentarzy. Pod filmikiem do dostawienia subika z dzwoneczkiem, zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy 4000 subików, to się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu, życzę wam jego oglądania, no i jedziemy!

Następny ślad. Wilk. Mieliśmy znale znaleźć koza. Dobrze. słyszę ją Już są wilki trzeba się będzie też wilkami zająć po drodze tu jesteś? Jest i księżniczka Kozo i księżniczko Chodź Co za I... zwierzę Chodź, wracamy do guślarza użyć teraz dzwoneczka Chodź, zaprowadzę cię do guślarza Usycha z tęsknoty no tak, wiadomo, że poziomki są ciekawsze niż wiedźmi. Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła. No chodźże! <grystanie> Gdzieś ty polazła. ale głupia koza. Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku. Aha. Muszę się zająć w jednym jeszcze. No dobra, chodź, księżniczko, chodź. Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła? to ty nie jesteś, ale może z czasem moglibyśmy się zaprzyjaźnić. Więc masz najważniejszą zaletę, którą posiada każda potka. Nie, nie gadasz z nimi. Hmm. Księżniczka, nie uciekaj od guślarza, bo tam wilki. Koziu moja, koziu miła. Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie. Biały Wilk pomógł. Guźlasz też pomoże. Krew. Trzeba krwi. Żywej istoty. Dobra, zaraz wrócę. ten gościa sobie wyprawia? ten gusła jakieś, no? <grym> rzeczy? Wszystko? To koniec? Koniec. Duchy nie powiedziały nic więcej? Dokąd poszły? Gdzie ich szukać? No, przyszliście po wróżbę. Ja wam wróżbę daję. Gdzieś tutaj zostało dziecko. Wspomniałeś o dziecku? im? Anny. Anna była w ciąży? Była i poroniła. Hmm. I baron nic nie powiedział? M może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał. Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim? Nie było, Anny. To wróżba powiedziała. Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda. Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może. Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony? Człek to gwałtowny. Od gorzałki nie stroni. A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć. O, guślarz stary, ślepy. Ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała. I co z tego? O, mądre to zwierzę. Tylko do tych przychodzi, co cierpią. I co się stało z dzieckiem? Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło. Błąka się. Zemsty szuka. Poroniec. Biały wilk. Mądry wilk. Złapie porońca. Poroniec pomoże. Zaprowadzi do bliskich. Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają. Bo przeklęte. A Wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się Białemu Wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie. Słyszałem, że jednemu Wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem. I imię nadać. Aymroin I'm odprawić. Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj. Ludzki, elfi, krasnoludzki. Pradawny. Duchom rasa obca. Nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie. Drogę wskaże. Hmm. Po co ci krew? Krew, krew, krew. Wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych. Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić? No czasem się brat z bratem i sto lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi. I co robi guślarz? Na dziady czeka. Bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy. Dobrze słyszałem? Wspomniałeś o dziadach? To bardzo stary zwyczaj. Myślałem, że już zanikł. Tu śmierć czyha wszędzie. Ludziska wiedzą, że każdy odejść może, nim sprawy doczesne zamknie. A wtedy dopomóc mu trzeba, bo spokoju nie zazna. Dziady odprawić trzeba. Zapalić łojową świecę, żeby drogę w ciemności znalazł, wezwać go po imieniu, uczynić zadość jego żalom. Wtedy odejść może spokojny. Hmm. Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca. O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty. Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, Baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób. Okej. Okay. Musimy Bastiarus przejrzeć. I spotkać się z Baronem.

słabej kobiecie. Co się stało? Bezbożnicy zrujnowali w nocy kapliczkę Werny Miłosiernej. Oby ich szlak trafił. Trzeba naprawić kapliczkę, inaczej Werna się obrazi. Ziemia rodzić przestanie. Dziecka kurzajki oblezą, a psy parchów dostaną. Okej, okay. to możemy. Kurzajki i parchy brzmi groźnie. Pomogę ci. Zrobione. Dobre bogi cię zesłały. Od dziś będziesz kapliczki naprawiać. Ja już mam fach. Jestem Wiedźminem, nie konserwatorem szlaku dawnej architektury drewnianej. Wiedźmińska to rzecz ze złem walczyć, a wandale są gorsi niż potwory. Jeśli zobaczę zniszczone kapliczki, zajmę się tym, ale nie zamierzam dla nich nadkładać drogi. Tu wszędzie blisko! Bogowie cię będą prowadzić. Okej, okay, no to dostaliśmy w a ale się zajmimy później. Teraz musimy do tego barony jechać. Olu już To tu się dzieje. Nie, się nie gdzie jest Oswin? Widział go ktoś? Chyba do stajni Co? Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi? Bo się wszyscy boją, jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj. Mój brat jest w Stajni, ratujcie go, bo sponie żywcem, on i konie! Spróbuję. Tylko się pośpiesz! I idziemy ratować. Wszystkich nas kiedyś... <słuch> <słuch> ten ten chyba nie wejdę. Hoho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę lryjskiego! Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym czy po tym, jak ją pobiłeś? Co ty mi tu imputujesz? Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było? A? Uciekł od ciebie. Tak było. <grywa> <grywa> Tylko ja, mo ja, ja nie mogę mu nic zrobić. На, вот, Мужчины поразмолять. Siadaj. Biłeś się. W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy! A na Annę? Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić. Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem? Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi, i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić. Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła? Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie. Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane? Dwadzieścia lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało, jak nikt inny. I za to ją lałeś, że cię krytykowała? A, wiedz mi nieco, ty tam kurwa, wiesz? Zresztą, może ci kiedyś opowiem. Kiedyś, nie teraz. Od początku wiedziałeś, że uciekły. <słuch> Wiedziałem. Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas. A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki. I własnej żony nie umiem pilnować. Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę. Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z owszczanymi portkami i guzem na głowie, a ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, mi, nie wiesz jak to jest? Chuja, tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic, tylko flaszka. Tamara była przy tym wszystkim, widziała to? Może za drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem. A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju. Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze. Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem połubie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody, cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze... Upadliśmy i już myślałem, że ją mama odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność. Co było potem? Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko. To tylko jakiś pieprzony wid! Poszedłem do sypialni, ale nie zostałem, man. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poloniła. Sercem w gardle podszedłem do łóżka i... Zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. Zakrwawionych przy ścieradłach. Martwe. Przeze mnie. Przez ciebie, albo nie przez ciebie. Ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem? A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem? Tak po prostu? Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku. Mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło. Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają. Nie masz serca. Po to poddają nas mutacjom. Ale mam dobrą wiadomość: Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też. Co? Jak to? Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce. O czym ty, kurwa? W co? To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy jest krzywdzini. Ale jak? Skąd wiedzą? Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę. Jak? Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki. Hmm. Duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do Twojej rodziny. A ten drugi sposób? Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza. Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju. Odczarujemy je oczywiście. Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca. Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem. Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim na sobą. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Wcześniej muszę coś załatwić. Tylko się pośpiesz. A ja? Co mam robić? Wytrzeźwiej no tak moi drodzy widzowie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku jeżeli się wam się podobał zostawcie łapkę w górę zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem do zostawienia subika z dzwoneczkiem zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału a gdy wbijemy 4000 subików to powiść koku to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!